Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, który już zapowiadałam tydzień temu, czyli najlepsze książki półrocza 2024. Oczywiście jest to mój subiektywny wybór, no i z książek, które przeczytałam w tym półroczu. Przeczytałam 75 książek. Jest to dla mnie taki dobry wynik, taki, którego się trzymam od kilku lat. No i z tego, słuchajcie, wybrałam dla Was 10 takich książek, które mnie zaskoczyły, które mnie poruszyły, które wywarły na mnie ogromne wrażenie. I dzisiaj przychodzę do Was z tymi książkami. Najwięcej mam z literatury pięknej, ale są też dwa thrillery i jedna książka, no to taki reportaż, ale można też to czytać jak powieść, słuchajcie. I zaczynamy od literatury pięknej. Książka, która totalnie mnie zaskoczyła, ale która mnie urzekła, która stała się moją ulubioną, ulubioną. To jest Zaginiona księgarnia Evie Woods. Książka o książkach, czyli coś, co ja kocham, uwielbiam i myślę, że każdy miłośnik książek to lubi czytać też o innych książkach. Tutaj dodatkowo, że mamy motyw księgarni, to mamy też mnóstwo powiązań dotyczących literatury klasycznej. Dowiemy się o wielu dziełach literackich, co jest świetnie wplecione tutaj przez autorkę w dialogi między bohaterami, a dodatkowo jest właśnie jeszcze taki ten, słuchajcie, magiczny świat książek. Pokazana jest też ogromna miłość do książek, jak książki potrafią zmienić życie, ale dodatkowo jest poruszanych mnóstwo, mnóstwo tematów społecznych, takich jak przemoc w rodzinie, takich jak wykorzystywanie kobiet, okazywanie właśnie siły mężczyzn przeciwko kobietom, szczególnie na początku XX wieku. To, jak były traktowane przedmiotowo przez swoje rodziny, nawet w tych bogatszych rodzinach. Właśnie kobiety, do czego tylko były, nie wiem, stworzone, czyli do małżeństwa, żeby je dobrze wydać za mąż, żeby rodzina mogła zyskać, a jak później była traktowana, to już nikogo to nie obchodziło. Też jak sama rodzina potrafiła tą rodzinę wykorzystywać. Też o walkach kobiet o swoje prawa.
Jest też motyw przepięknej miłości, poznawania siebie, relacji, takich międzyludzkich, ciepłych. Mnóstwo, słuchajcie, wielowątkowa jest ta powieść i ja totalnie byłam zaskoczona tą książką, szczególnie, że była przedstawiona jako taka książka lekka, skierowana do młodzieży, a naprawdę jest to taka bardzo dobra literatura, piękna. Gorąco Wam polecam. Kolejna książka, słuchajcie, którą czytałam niedawno i która totalnie mnie zaskoczyła. Totalnie, naprawdę, rozłożyła mnie na łopatki. To są Farmazony Piotra Żabickiego. Piotr Żabicki był uczestnikiem jednego z reality show i napisał książkę. Nie są to jego wspomnienia, ale trochę tutaj przemycił oczywiście, jak też wygląda no właśnie reality show, jakie tam są tworzone relacje międzyludzkie, jak wygląda życie w takiej zamkniętej społeczności. Ale to, co jakby jest głównym motywem, to Piotr Żabicki. Słuchajcie, no ja myślałam, że to będzie taka lekka, przyjemna powieść o reality show, taka obyczajowa, a okazało się, że jest to powieść filozoficzna, która okazało się, że Piotr Żabicki jest świetnym obserwatorem świata, teraźniejszości, rzeczywistości, tego, jak się ten świat zmienia. I nie tylko jakby pokazuje swoje obserwacje, ale też tutaj przytacza wiele faktów ze współczesnego świata, z gospodarki, z ekonomii, które mają ogromne znaczenie dla naszego życia, do tego, jak żyjemy. I może tutaj prowokuje nas do zadawania sobie mnóstwa pytań. Takie podstawowe to jest, gdzie jesteśmy, dokąd zmierzamy, jacy jesteśmy, czy potrafimy właśnie być altruistyczni, czy jesteśmy już naprawdę tacy egocentryczni, że nie potrafimy myśleć o drugim człowieku, czy potrafimy budować trwałe relacje, czy te relacje są dla nas czymś zmiennym, czy potrafimy tworzyć trwałe związki, czy ludzie inni są dla nas ważni, czy jesteśmy samotnikami, czy jednak zwierzętami stadnymi i jak wchodzimy w relacje z innymi, jak je tworzymy.
W jakim kierunku zmierza świat ogólnie, tak? Czy myślimy też o przyrodzie, czy myślimy tylko o sobie jako o gatunku ludzkim? Mnóstwo, mnóstwo, słuchajcie, pytań. I tak jak mówię, to co jest takie ciekawe, to że nie stanął tylko Piotr Żabicki na tym, żeby jakby zadawać te pytania tutaj, które są w dialogach między bohaterami, ale też są przytaczane właśnie fakty dotyczące gospodarki, polityki, współczesnego życia, więc gorąco, gorąco Wam polecam. No, mnie zaskoczyła. Kolejna, słuchajcie, książka z wydawnictwa Mowa, Angelica Lopes, Koronczarki, Klątwa rodziny Flores. Książka, o której też już mówiłam, książka przepięknie napisana, literatura piękna, opowiadająca o Brazylii początków XX wieku, też o kobietach, że w zasadzie bez mężczyzny nie znaczyły wiele, nie miały jakiejś tam siły przebicia, ale tutaj właśnie te kobiety sobie radzą, też porozumiewają się szyfrem, jak pomagają sobie nawzajem, jak to procentuje w przyszłości. Przepięknie napisana, taka poznawcza też literatura. Ja bardzo lubię taką literaturę światową i być może dlatego to jest też powód, że mnie tak urzekła. Kolejna książka, też literatura światowa i książka, która bardzo, bardzo zmusza też do myślenia. I zadrżała noc, Nadia Terranova. Książka o Włoszech i która opisuje trzęsienie ziemi na jednej z wysp włoskich i świetnie ukazuje, jak musimy często zmienić nasze role, zmienić życie w wyniku jakiejś katastrofy, traumatycznego przeżycia. Jak właśnie zmienia się nasze życie i czy potrafimy też sami pokonać te nasze trudności, czy potrzebujemy właśnie drugiej osoby, czy jesteśmy w stanie się podnieść, jak to podnoszenie się nas wygląda, jak możemy znaleźć w sobie siłę, ale to, co właśnie najbardziej fascynuje, to właśnie ukazanie, że nic nie jest trwałe i że jak często, jeśli jesteś, nie wiem, na górze, jesteś bogatym arystokratą, nagle w wyniku jednego zdarzenia możesz całkowicie zmienić swoją rolę w społeczeństwie, swoje życie, czyli nagle, nie wiem, jesteś na samym dnie, a ktoś, kto jest na samym dnie, w wyniku jednego wydarzenia może nagle być wywindowany na samą górę.
Świetna, no tak jak mówię, no ja patrzę z punktu takiego społecznego, z punktu socjologa, no rewelacyjna, ale też z punktu psychologicznego właśnie jak podnosić się z traum, bo tutaj też mamy taki wątek. Kolejna, jeśli chodzi o literaturę piękną, to mamy Nie ma co, Mahsa Mohebali. Mamy tutaj Teheran, Iran. Powiem Wam, że mnie ta książka bardzo zaskoczyła. Mamy całkowicie inne wyobrażenie właśnie tego kraju, tego, co się tam dzieje. Myślę, że w zasadzie nie wiemy, co się tak naprawdę tam dzieje, jakie tam, czy zachodzą tam jakieś zmiany społeczne, czy nie, czy ludzie pragną jakiejś wolności zmian, a jeśli tak, to jak one się kończą. I tu właśnie mamy to opisane, tak, czyli jak wcześniejsza, gdzieś tam można powiedzieć, rewolucja taka społeczna się zakończyła, kto w zasadzie przejął władzę, jak to wygląda teraz, o co walczą tam ludzie, jakie jest podejście młodych ludzi do tego wszystkiego, co się tam dzieje, na czym w zasadzie są skupieni, co jest dla nich ważne, co jest ważne też dla ich rodziców, czy nie wiem, wszyscy są skupieni tylko na tym, żeby było im dobrze, lekko, przyjemnie się żyło. Mocna, bardzo mocno, słuchajcie, powieść, a za zakończenie no jest, bym powiedziała, nawet wstrząsające. Więc też Wam polecam. Nawet tak jak mówię, żeby poznać no, ten kraj, tak, o którym mało wiemy. Kolejna literatura piękna, Popłynę przed siebie jak rzeka, Shelley Read. Książka, którą ja porównuję do Gdzie śpiewają raki. Jest, słuchajcie, no, równie pięknie napisana. Są przepiękne opisy przyrody. Mamy tutaj też traumatyczne przeżycia głównej bohaterki. To, jak też ona potrafi znaleźć w sobie siłę, jak potrafi zmienić swoje życie, w jakim kierunku podąża. No, niesamowicie przepięknie napisana historia, z której można wiele wynieść też dla siebie i ta książka naprawdę daje siłę czytelnikom. Teraz przechodzimy do thrillerów, ale też no jedna to jest kryminał, thriller, ale dla mnie jest to powieść społeczna, ale to za chwilę. Pierwsza książka to jest Ten głód.
Chelsea Summers. Książka kontrowersyjna, książka, która wiem, że część osób oceniała bardzo dobrze, a część bardzo źle. Ja oceniłam ją dobrze i znalazła się w tych najlepszych. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze zaskakuje formą. Mamy tutaj jakby opis też zbrodni i podejście do tematu z punktu widzenia psychopatki, bo tutaj akurat jest psychopatka. Dodatkowym takim elementem jest to, że jest ona krytykiem kulinarnym i mamy tutaj wpleciony jakby kanibalizm, czyli ona przyrządza z niektórych części ciała swoich ofiar jakieś dania, ale takie wyrafinowane z kuchni, nie wiem, francuskiej na przykład. A trzecim takim elementem, dlaczego wyróżniłam tą książkę, jest to, że autorka potrafi świetnie, słowami jakby tej psychopatki pokazać, że czasami za bardzo nie różnimy się od tych psychopatów, że w nas też drzemie to zło. I ona to pokazuje, tak? Czyli, że jakby ona może coś zrobiła, tak, że ona to wyraziła, ale czy my często jakby, nie wiem, w myślach nie dokonujemy jakichś tam, nie wiem, ocen, nie wyrażamy złości, nie wyrażamy nienawiści, tak, do drugich osób w określonych sytuacjach i ona te sytuacje podaje. Więc naprawdę gorąco, gorąco polecam. Kolejne to jest, słuchajcie, thriller, który jest moim najlepszym thrillerem tego półrocza. Myślę, że też na pewno ta książka znajdzie się w topce książek 2024. Książka, która totalnie mnie zaskoczyła. Dziwna Sally Diamond, Liz Nugent. Ja o niej mówiłam ostatnio w filmiku o thrillerach, w polecajkach thrillerów, więc tam zapraszam Was do takiej większej recenzji. Książka, która mnie zafascynowała. I pod kątem właśnie takiego thrillera psychologicznego, gdzie autorka świetnie kreuje właśnie tych bohaterów, to z czym się zmagają, z tymi wszystkimi traumami, trudnościami i jacy naprawdę są. Dodatkowo pokazuje, czyli jak kształtują nas doświadczenia jakieś życiowe i jak ciężko jest się z tego wyrwać. I czy tak naprawdę chcemy się z tego wyrwać, czy raczej nie. I czy inni pomagają nam w tym, czy też już nadają nam jakąś łatkę i jesteśmy traktowani właśnie tak stereotypowo.
I jeszcze jedno, czyli jak ludzie bardzo nie lubią outsiderów, tak? Nie lubią inności. Jak to jest przez nich napiętnowane, jak napiętnowana jest szczerość. My nie lubimy szczerości, my lubimy żyć w świecie zakłamanym, ugładzonym, a jak ktoś jest wobec nas szczery, no to już to jest dla nas nienormalne. Czy to nie jest dziwne? Wstrząsająca książka, bo no tutaj te przeżycia głównej bohaterki są naprawdę wstrząsające, jej rodziny, ale też właśnie, żeby poznać te wszystkie relacje między nią, co ją ukształtowało, między ludźmi, z którymi właśnie wchodzi w jakieś relacje i społeczeństwa, w którym żyje, we wszystkich grupach społecznych. Świetna książka, gorąco Wam polecam, jeśli lubicie thrillery psychologiczne. I książka, którą nazwałam, tak jak Wam powiedziałam, powieść społeczna, Nielat Piotr Kościelny, która no, wstrząsa, która wbija w fotel, gdzie autor no, oprócz tam śledztwa kryminalnego, to właśnie pokazuje, no, w jakim trudnym społeczeństwie żyjemy, jak napiętnowanie społeczne, jak no, brak akceptacji, do czego może to prowadzić. Młodych ludzi też problem samobójstwa pokazuje i do czego może też prowadzić szara, że tak że powiem, rzeczywistość, bieda, to z jakich rodzin się wywodzimy i jak traktują nas rówieśnicy, do czego mogą nas popchnąć. Bardzo mocna książka, ale według mnie potrzebna. Ło, poleciały mi wszystkie książki. I ostatnia, słuchajcie, książka, 10, to tak jak Wam powiedziałam, to jest to reportaż, ale można to czytać jak powieść, bo tak to jest opisane. Książka, która do tej pory po prostu mam te opisy, jest wstrząsająca. Jest czasami wręcz koszmarna i gorsza niż jakikolwiek thriller, który przeczytaliście, bo tak są opisane te zbrodnie na słoniach, jakich dokonują, no szczególnie tutaj w Zambii, w Botswanie, czyli jak są zabijane słonie afrykańskie i tutaj jak małżeństwo Deli i Marka Owensów no, walczy z tym, walczy z edukacją, walczy z kłusownikami.
Walczy, żeby ochraniać ten gatunek, jak też no, wywalczyło to, żeby słonie afrykańskie były wpisane jako gatunek zagrożony, ale czy jest to przestrzegane, czy nie. No i tak jak mówię, i ta ich walka, czy to jest tak jak syzyfowa praca, czy jednak coś się udało tam zrealizować. Gorąco Wam polecam, ma dodatkowo no, przepiękne opisy Afryki. Więc no, jeśli lubicie no, taką literaturę poznawczą, no to też gorąco Wam polecam. I to tyle, słuchajcie, jeśli chodzi o moje najlepsze książki 2024, oczywiście no, pierwszego półrocza. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy polecacie książki, na jakie Wy najlepsze książki trafiliście w tych pierwszych 6 miesiącach, co polecacie do przeczytania, co Was zachwyciło, urzekło. No i zapraszam Was do oglądania innych filmików na moim kanale. No i już niedługo do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie, miłego tygodnia.